Po raz trzeci odbył się wielki letni piknik na stadionie sportowym w Lisiej Górze. Nie zabrakło atrakcji dla najmłodszych. Były loty balonem na uwięzi, kule wodne, ścianka wspinaczkowa i wiele innych. Nie zabrakło też pokazów walk czy husarii. Piknik cieszył się dużym zainteresowaniem wśród mieszkańców.
Cieszę się, że tak dużo mieszkańców, nie tylko Lisiej Góry, ale myślę, że całego tutaj regionu tarnowskiego. Bardzo się cieszę, że zwłaszcza pogoda okazała się dzisiaj bardzo łaskawa. Chyba tylko dla Lisiej Góry, ponieważ we wszystkich okolicznych miejscowościach, łącznie z Tarnowem, przeszły burze. U nas nie spadła nawet, nawet mała kropla wody. Od piętnastej tutaj dzisiaj mogli, dzieciaki mogły popróbować się z poligonem Młodego Strażaka, z różnymi zamkami, ściankami wspinaczkowymi, strzelnicą. Wiele, wiele atrakcji. Jak widać po tym zainteresowaniu, jednak warto, warto tego typu wydarzenia zorganizować.
W trakcie pikniku nie zabrakło muzyki. Na scenie wystąpiły zespoły Old Boys Band, Monk i The Seeds.
Cześć, tu zespół Monk. Właśnie zeszliśmy ze sceny w Lisiej Górze. Fantastyczna atmosfera, świetny piknik rodzinny. Zaśpiewaliśmy największe hity polskiej muzyki rozrywkowej, same przeboje.
Polskiej, nie tylko polskiej. E, witamy jako zespół tarnowski, ja osobiście jako osoba stąd, Starych Żukowic. Pozdrawiam wszystkie e, okoliczne gminy, śpiewaliśmy dla Was.
Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Ludzie się świetnie bawili, razem ze mną współpracowali, śpiewali, także są bardzo dobrze rozgrzani na dzisiejszą gwiazdę wieczoru. Razem się spotykamy i wspólnie wybieramy to po prostu, co nam w duszy gra, ale też e, gramy nasze numery własne. E, właśnie w sierpniu będzie, pro, e, będzie e, premiera naszego własnego utworu No Powiedz, także zapraszamy na nasz fanpage na Facebooku.
Gwiazdą wieczoru była Patrycja Markowska.
Ja się cieszę tym bardziej, kocham grać koncerty i wiesz, i zwłaszcza dzisiaj, kiedy myśleliśmy w busie, jadąc tutaj pięćset dwadzieścia kilometrów dzisiaj z chłopakami, co zagramy, bo czasami zmieniamy tą setlistę. Pomyśleliśmy o tym, jak fajnie będzie zagrać też piosenki z nowej płyty, Krótka płyta miłości. Zagramy też przekrój e, tych przebojów z, z poprzednich płyt, także mm, cieszę się. No, każde wyjście na scenę dla mnie to jest wielka, wielka radość i uczta. Za każdym razem to mówię, się trochę powtarzam, ale to tak szczerze z serca mówię.
Odszukam cię wśród słów, a przecież chcieć to duch. O, popatrz na mnie tak, jak ja patrzę dziś na ciebie.
Czasami tak się zastanawiam, czy w dobie e, tych technicznych nowinek, tego jak wszyscy teraz żyjemy ze smartfonami w ręku, czy jeszcze koncerty nadal ludzi tak cieszą jak kiedyś, bo ja żyłam koncertami, idąc na, na ulubionych artystów, po prostu przeżywałam to bardzo i to była taka uczta dla ducha. I czasami się martwię, że może, że może ludzie już tak nie oczekują na dźwięki, że, że może teraz inne bodźce są w cenie. Ale jednak za każdym razem, jak wychodzę na scenę i przepływ tej energii między jednak żywymi istotami i taka, to co się dzieje w danym momencie jednak, to ma ogromną moc.
Kocham idą za miastu, kocham idą do ognia.